Siemano, siemano, siemano znowu wszystkim. Jesteśmy w kolejnym odcinku LocoPlayu. Jest to już nasz kolejny. Jest to nasz... <laughs> Nie, nie jest to... Tak, to jest nasz kolejny odcinek, ale to jest trzeci odcinek z Minecraft LocoPlay. Więc tak, y, dzisiejsze plany są takie. Już nie będziemy zwiedzać tamtego cave'u, gdzie tam ten kanion jest. Bo popatrzcie w ogóle, jak ten świat tu wygląda. Tu jest za dużo... Za dużo tych ruin, za dużo wszystkiego. Boże, coś mi się zlogowało. Mam nadzieję, że to... Yy, chwilę. Chwilę, chwila, chwila. Nagrywa wszystko ok. Już myślałem, że mi się dźwięk włączył. Mm, no dobra. To teraz tak. Chcę, aby... Abyśmy się wybrali jakieś kilkaset kratek stąd, aby wygenerował mi się całkiem nowy świat. Gdzie to ja będę e, się budował? Tak, tyle że... Tyle, że potrzebuję jeszcze jednej skóry. Jeszcze trzech skór. Nie, nie potrafię liczyć. Boż, miecz. Mm, bo chcę sobie zrobić plecak, aby to wszystko stąd zabrać, wiecie. Ja tutaj pamiętam, że było dużo krów. To uda mi się. Teraz nie trzymam myszki, bo robię coś innego. Dobra. Yy... Ciebie nie chcę. Jest, jest krowa. Chodź. Okej, mamy osiem skór. Powinno nam starczyć na ten jeden plecak. I wyniesiemy się gdzieś w inną stronę, żeby mi się lepszy świat wygenerował. Mhm. Mm, tu. No, mamy plecak. Jaki on pojemny jest w ogóle. Czyli takiej małej skrzyni zwykłej. Okej, dobra, to wpakujemy tutaj większość tych rzeczy naszych. Okej, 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 okej. I za chwilę się wyniesiemy z tego okrutnego świata. Okej, pakujemy. Mam nadzieję, że mi się wszystko zmieści. Jak nie, to to sobie zostawię to jedzenie. To może mi się... Fuck! Mam nadzieję, że tam wszystko będzie. Jest. Myślałem. Chciałem sobie tylko jedzenie zostawić, bo to jest to ważniejsze trochę. To też, dobra, to idzie, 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 idzie. Tu już się nic nie zmieści, okej. Mam nadzieję, że... Dobra, wezmę to łopaty. Zresztą wszystko powinno się zmieścić. Dobra, to idziemy ze wszystkim. I dobra. Eee... Najważniejsze do rączki.
Hopa, hopa, hopa jeszcze. To. I możemy iść. No i dobra. To wyruszamy w świat. Piesek. Ale w którą stronę by tu pójść? Może pójdę gdzieś w tamtą. A, od razu zbiorę tę, te, tą gumę z tego. To się później przyda. Może zetnę od razu te całe drzewo i będziemy mieli spokój z tym. E, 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 to się tak kraftowało jakoś. Tak, dobrze pamiętałem. Okej, plecak tam schowamy. I wydobędziemy i lecimy dalej. I od razu, jak dotrzemy w te moje wybrane miejsce. Okej, mamy gumę. To, to, to. W tamtą stronę miałem iść. To, to. To od razu zaczynam budowę tak, tego mojego domu. Znaczy od razu. Jak mi się... O, są owce, są owce, są owce, są owce. Jak to się robiło? Nie pogardzę. Dobra, chodźcie tu owieczki. Szkoda, że ich tak mało. Dobra, mam nadzieję, że tam gdzie pójdę, będzie ich jeszcze więcej. Dlatego chciałbym wybrać jeszcze taki o, tutaj jest dużo owieców. Okej, tutaj też mi się teren podoba. Znaczy nie podoba za bardzo, bo jest za dużo tych cave, nie cave'ów. Znaczy cave'ów też pode mną jest dużo, ale na te... E, te, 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 te. Jak to? Tower, tower, battle towery. Jest ich tu dla mnie za dużo. Trochę. Nie trochę, tylko aż za dużo. Widzicie? W ogóle te ruiny też odinstalowałem już ten mod. A, i przepraszam was, ale przez jakieś najbliższe odcinki nie będzie żadnych, nie będzie kamerki. Tak, jest to spowodowane tym, iż coś mi się stało z programem do nagrywania kamerki. Nie wiem, nagle się rozjeżdża ten cały, znaczy dźwięk nie, nagle się obraz po prostu tak jakbyś nagrywał, ale później obraz stoi, jak chcę to zmontować i nie wiem, co się dzieje. No, tak więc nie wiem, poszukam może jakiegoś innego pro- programiku i postaram się wrócić jak najszybciej. Z kamerką oczywiście, bo będę cały czas nagrywać, bo yy, w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle. Pochodnia. Wezmę sobie do ręki pochodnię, będzie lepiej na odcinku widzieć. Widno będzie, widno. Hmm, kurde, też mi się nie podoba. Och. Ale podoba mi się to tu okolica. Że tak prosto tu jest. Chciałbym też zobaczyć, coś mi się wolno świat. O, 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 właśnie coś takiego chciałem. Tutaj lasek blisko jest. O, chyba tutaj zamieszkamy.
Jeszcze zobaczę, jaka ta dolina jest obszerna tu. Trochę taka za wąska. Mm, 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 mm. Chyba, chyba że. Chyba że. Jeszcze nam się uda. Tam jest Battle Tower gdzieś. Boże. Za dużo tego. Za dużo się tego respi. Co tam jest? Aha. <laughs> Hmm. Okolica jak najbardziej mi się podoba. Tak tu przy rzeczce tutaj. Ale nie podoba mi się to, że teraz noc jest. Hmm. Tam jest dżungla. Okej. Okay. Mm. Mm. Hmm. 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 Dobra, chyba tutaj zamieszkamy sobie na tej, tutaj w tej dolinie. A kiedy przyjdzie czas, to pójdziemy do tego Battle Towera i wybijemy wszystko, co, co nam się tam uda. Jeszcze zobaczę, jak dokładnie to tu wygląda. I tutaj zrobię takie obramowanie. W ogóle żywopłot po prostu zrobię. I coś może nam się tu udać. Tyle, że te góry mnie tak trochę taka dolina. Hy, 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 czekajcie, hy. Drzewo gumowe jakieś tu jest w pobliżu? Nie ma, no dobra, poradzimy sobie. Jak na razie. Okej, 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 chwila, chwila. Nie, no tutaj jest taki na- największa przestrzeń. Albo tam? Spokojnie ten odcinek będzie taki w ogóle do zwiedzania tej mapy, co my tu mamy. O, wreszcie wschód. Super. Okej, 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 okej. Aha. No. <laughs> O właśnie, teraz będę miał całą mapę rozpisoną. Idź ode mnie. Ciebie też nie chcę. Hmm, zresztą tutaj też jest taki teren dobry. Ała. Odejdź! Nie! Wybuchaj. O. Dobra, udało się. Tutaj zresztą też jest tak ciekawie dość, tyle że te Battle Towery, to się zresztą w przyszłości można to zniszczyć. No i dobra, tutaj chyba się zbudujemy, wiecie? Tak więc ja sobie teraz tutaj postawię... A, i skrzynię zapomniałem wziąć. No dobra, trudno. Hmm. Hmm, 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 to. I, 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 i. To. Okej.
Okej, teraz zrobimy tę skrzynię i pochowamy to wszystko, co mamy w plecaku. Ojej. Przez przypadek nacisnąłem R. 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 Okej, no i chowamy wszystko, co udało nam się znaleźć i idziemy teraz z nożycami wydo, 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 wydobyć liście na żywopłot. I właśnie w takim oto sposobie będziemy już powoli zaczynać te swoje przygody. Yy, wreszcie takie pełnoprawne z domem i w ogóle. Jeszcze sobie wezmę bewsztyk, ok, i wypakuję może to wszystko, co z plecaka i będzie już spokojnie. Okej, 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 okej. Dużo żelaza jest, to dobrze. Znaczy na razie mało, ale więcej niż się spodziewałem, że będzie na początek, okej. W ogóle miniaturki mi się teraz podobają. Co teraz takie robię, takie w ogóle. Takie wow, wow. Dobra, tam jest lasek. Tam zresztą też, ale wolę z tego laska wziąć. Dużo tych Battle Towerów jest, nie podoba mi się to. To jest zresztą jakoś można wyłączyć, ale nie wiem dokładnie jak. Dobra, tych żywopłotów, tych liści znaczy, przyda mi się naprawdę sporo. Zombie! Odejdź ode mnie. Boże, ja zaraz padnę. Się najem i nie padnę. Okej, i możemy dalej jechać. I, i w ogóle zrobiłem sobie niedawno taki projekt szklarni i powiem, że wyszła mi naprawdę tak dobrze jak na mnie. Nie wiedziałem, że w ogóle potrafię bu-, e, projektować w ogóle jakieś rzeczy. Nie, ty, tego, tych liści nie chcę. Chcę tylko te. Wow. Coś mi się spadło. Okej, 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 okej. Skończyło się. Miałem sobie wziąć ze sobą żelazo, ale oczywiście zapomniałem. Bo jak żeby nie. Obym teraz nie zapomniał, gdzie są te moje skrzynie. Gdzieś tutaj chyba były. Mm. Lol. Minimapko, ratuj mnie, chyba tam coś jest, bo widzę. Jest, dobra. Już się bałem, że zgubiłem. Dobra, mamy przepalony, nie mamy, kurde.
To sobie teraz przepalimy i, i, i bruk. Bruku mało mamy. To później się też wykopię więcej. O, mamy piecyk. Teraz jeszcze pochowam sobie wszystkie liście do plecaka. Coś mnie goni! Boże, ile tego jest. Za dużo ci tego respi, to mi się nie podoba. Dobra, to i możemy już przepalać. Hop, hop. I teraz poczekamy na te dwa żeliwa. I idziemy dalej po te nasze liście. Mm, jak tu mapa się prezentuje? Dobra, no to ja już chyba tutaj zacznę. Trochę, trochę zacznę. Przepraszam, bo, przepraszam was za te moje spadki F P S-u. Ale niestety. Niestety są, bo gram na modyfikacjach, to to ja się wcale nie dziwię, że tak się dzieje. Trochę będę robić i ja, y, znaczy ten żywopłot trochę mi zajmie czasu, więc no nie. Więc ja nie będę nagrywać e, cały, całą w ogóle, jak ja tu e, ten mój teren wyznaczam, bo to naprawdę chciałbym mieć dość spory ten teren, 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 swoją, swoją właściwość, swoje pole, czy jak to, swoją własność. Nie wiem, jak to można by teraz było innym takim polskim słowem e, powiedzieć. O, są owce. Znakomicie. Normalnie. O! Mhm, dobra. Nadal nie wiem, ile nagrywam. Jak zawsze zapominam. A, przeszkadza mi te trawy, że tyle tej rośnie. Dobra. Okej, to ja jeszcze jak mi się te nożyce skończą tamte, co teraz za niedługo sobie zrobię, to będę, to skończę odcinek. Znaczy może nie. Skończę odcinek, dopiero pokażę wam, jaki teren tutaj w... zrobiłem. I wtedy właśnie skończę pełnoprawnie odcinek, znaczy trzeci odcinek. Pokażę wam, pogadam coś tam jeszcze, co jak będzie. I, i wtedy właśnie skończymy. Ale oczywiście nie serię, tylko odcinek, proszę nie myśleć tak nawet. I w ogóle jestem trochę podbulwersowany tym, że nie oglądacie tych, tej mojej serii. Nie wiem czemu. Mam tylu widzów, naprawdę mam sporo widzów, tyle Dziennie tyle widzów mi przybywa, w ogóle nie wiem, nie wiem w ogóle skąd ci widzowie się biorą. Jak w ogóle nie oglądają. Y, y. Jestem podwulwersowany. Okej, teraz tak tu. No niby mam sześćdziesiąt F P S ów, miałem takie dzi- dziwne takie lagi. A ty owca gdzie chcesz iść? Ła. <laughs> Albo ja sobie na razie zrobię taki tym jednym. A zresztą. Dobra. Idę po te żelazo i wydobędziemy to, co nam się teraz uda. Okej, mamy aż dwadzieścia, spoko. Nożyce. Owieczki później ostrzyżemy. Teraz liście bym chciał bardziej. No. I to gdzieś będzie sięgać aż po tamtą wieżę. Ta moja granica. A zresztą wszystko pokażę wam już na odcinku. No, w ogóle jeszcze muszę o tych drzewach gumowych przeczytać, czy są w ogóle z nich sadzonki. Bo jeśli są, to znakomicie będzie. To mi się wróci wtedy właśnie po tamte drzewo. Bym po prostu liczył na łut szczęścia, jak mi lotnie. Yy, <clears throat> właśnie, właśnie ta sadzonka tego drzewa gumowego. Jak nie, to trudno, to zbiorę liście, jeżeli tak oczywiście można. Zbiorę liście i, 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 i posadzę normalnie tak z liściami i drzewo po prostu tak postawię. Nie wiem, czy to będzie działać, zobaczę. Poczytam o tym trochę zresztą. Ale to poza odcinkiem i powiem wam już po odcinku. Już się skończyło, o Boże, ale szybko. No to co? To się teraz ludzie biorę tutaj do pracy. Życzcie mi szczęścia w ogóle, że mi się uda. <laughs> O, tutaj gdzieś dotąd, do, tam, tu, tu, do tego bajorka będzie granica. I tam potem po wieżę, dobra. No to co? To my się widzimy już za chwilę, dla was to będzie chwila, dla mnie pewnie parę ładnych godzin. No to co? To widzimy się za chwilę, teraz się biorę do pracy. No to za chwilę, no do za chwilę, do zobaczenia. No, siemano, znowu ponownie, w ogóle wróciłem i jak widzicie zbudowałem tutaj dookoła, zbudowałem w końcu te nasz, yy, te nasze wymiary mojego domostwa, gdzie tu będę wszystko budować, szklarnie i te wszystkie yy, w ogóle. W plecaku mam tą wełnę, którą udało mi się przez jakiś czas zebrać.
I, i, i. Za niedługo już zacznę budowę tego mojego domu. Oczywiście wtedy, jak uda mi się zebrać odpowiednio dużo surowców na ten mój domek. Tutaj właśnie zacząłem już sobie małą faremkę robić. Yy, I za niedługo teraz, jak skończę odcinek, zaczynam sobie grać. Yy, właśnie tutaj zrobię sobie taką małe zagrodzenie dla tych, tych owców i krów. I od razu wracam do was, jak uda mi się, jak uda mi się zgromadzić te wszystkie surowce potrzebne do budowy domku i postaramy się jak najszybciej budować ten nasz dom. I będzie wtedy o wiele lepiej, bo będę budować już ten magazyn pod spodem, będę budować e, te pomieszczenia do Industrial Craft, e, ThaumCraft, o, dziękuję. I co, to widzimy się w następnym razie. W następnym razie się widzimy, nie wiem dokładnie kiedy. Postaram się, aby to trwało jak najszybciej. Abyśmy się zobaczyli jak najszybciej właśnie w tej serii. I co, to widzimy się w następnym odcinku. To trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!